Każe nam iść tu i zobaczcie, gdzie <laughs> którędy nam każe iść.
Urbex.
Dawaj pierwszej. Jak się zakliniesz, to jak ten Sokół Millennium Star Warsa.
Teraz nam jak ktoś zesra tutaj.
Sitting in the basement apartment I rented with you.
Nie polecamy komunikacji w Kiszyniowie.
U stolicy miasta, państwa, kurwa, powinna być tak dobrze rozwinięta, ta komunikacja jest do dupy. Nic nie pokazuje, pokazuje o 20, że będzie i dupa. Na mapach tak samo. W Google nigdzie nic nie ma, nie? Do
No i czekaliśmy pół godziny na
dupy jest komunikacja w tym kraju, serio, nie polecam.
autobus, który nie przyjechał.
No. No i może bym wam szybko pokazał pokoja, jaki mamy tutaj w Kiszyniowie, nic specjalnego. Zobaczcie, tak się prezentuje. Dość mała toaleta. Tu widzicie nasyfione już, ale tam, no i coś takiego, nie? Tu łóżko. I teraz to jest nasz obiad.
Jest majonez.
Kurczak, bagieta i majonez. No i niedobry kwas, fu. Priwiet, ребята. <laughs> Tak powiedział nasz gospodarz dzisiaj. No i co, jesteśmy w Kiszyniowie, nie? Lecimy coś pozwiedzać, nie wiem, czy tu jest coś pozwiedzać, ale zobaczymy, nie? Swoją drogą jest 11 godzina, ponad 11, już po 11 i jest bardzo gorąco, nie? Ta, idziemy sobie i zobaczcie, tak mieszka ksiądz, czy tam pastor <laughs> w Kiszyniowie. Zobaczcie, jaka hawira, pozłacane te pewnie, nie no, śmieję się, ale zobaczcie, no nie wiem, czy to taki prywatny kościół. <laughs> No, także ciekawie. Ciekawie tu się urządzili. Ta, swoją też drogą macie mnóstwo rosyjskich ciężarówek i to w Kiszyniowie i różnych takich kamazów na przykład, nie? Pewnie jacyś <laughs> znawcy ciężarówek będą wiedzieć, że u nas to jest rzadkość, a tu jest bardzo często jeżdżą, nie? Jeżdżą jako szampiary i tak dalej. Zobaczcie, jak tam w oddali to miasto, jak jest wielkie, nie? Jednak niby takie małe, jednak jest bardzo rozległe powierzchniowo. No i co? Najwyżej gdzieś potem podjedziemy, albo podejdziemy tam, gdzie jest jakiś rynek. Też nie wiem, czy tu gdzieś jest, no i coś ponagrywamy, zwiedzamy. Teraz idziemy po picie, bo jest tak gorąco, jest 30 stopni około. Ty widzieliście kiedyś coś takiego? Bo ja nie wiem, co to nawet jest. Patrzcie, jakieś takie, co to? Kukurydza? Nie. Nie mam pojęcia. Tu też chciałem zobaczyć, wiadomo, alkohole alkoholami, słoik na morze, albo to takie te galaretka w takim tym.
Możecie sobie kupić kubeczek na mocz. <laughs>
Tu pisze, że niby ruska woda, a to się okazuje, że to jest w Mołdawii robiona, nie? Także żadna ruska. Ruskie to my mamy prawdziwe. Kupiliśmy właśnie w szeryfie, nie? To jest dopiero prawdziwe.
Prawdziwa ruska woda. Stamtąd. Tu macie browary, nie? Na przykład tu macie troszkę inne, na przykład zobaczcie, jak garaże, nie? Mandarynkowe, limonkowe i tak dalej, i tak dalej. Tu różne takie właśnie alkohole też są. Są te kwinty, nie? Ich, ale tu jakieś bardzo drogie są, nie? 150 za takiego pięcioletniego to jest drogo moim zdaniem. Balantajsy, no takie jak u nas prawie coś alkohole, nie?
Pania.
<laughs> Jak te bałkańskie rytmy, nie? <laughs> A, to ta muzyka w ogóle jest. No i taka sprawa, my to jesteśmy popierdoleni, za przeproszeniem, sorry ze słowa, ale wiecie, większość ludzi to tak, chodzi po jakichś rynkach, na przykład w takich stolicach właśnie danych krajów, chodzi po rynku, chodzi po restauracjach, siada sobie w restauracji, wiecie, zamawia sobie danie i sobie wpierdziela, a <laughs> my to zawsze, ale to zawsze chodzimy po takich...
Mówię z Google przez Damiana.
<laughs> Ale mówię, ma to swój klimat, bo przynajmniej, wiecie, widzimy, jak to wszystko wygląda naprawdę, a nie tylko, wiecie, takie złudne jakby spojrzenie na ten kraj dany. No i wiecie, no i ma to swoje plusy i minusy, nie? Bo jednak, wiecie, może nie zwiedzimy jakichś najlepszych tam budowli zawsze lub coś takiego, albo będziemy mieli bardzo mało na to czasu, ale wiecie, no widzimy, jak to wszystko wygląda i potem możemy mówić, jak to tam było w danym kraju, nie? Że to nie jest wcale tak kolorowo albo wcale nie jest tak źle. Dlatego jest to, no, ciekawe moim zdaniem, a jak wy uważacie w sumie, napiszcie na tym w komentarzu. No zobaczcie, macie tą furę z lat, nie wiem, 50., 60. <laughs> Zajebista. Mega. Ło, ruska siła. No zobaczcie, tutaj nic nie ma. Tam zobaczcie, jak te bloki, mówię, są na tych wzgórzach, śmiesznie to wygląda. Jest bardzo duże to miasto. No ale jest bieda, nie? Mówię, cofnięcie się 20 lat wstecz, tak naprawdę. A tam idziemy teraz, tam łuk triumfalny <laughs> jakiś jest, tylko że w Mołdawii, w Kiszyniowie. I to jest jedna z atrakcji, nie? Także zobaczcie, no super atrakcja w stolicy miasta, nie? Ten odcinek chyba serio będzie się nazywał Najgorsza stolica w Europie, <laughs> najnudniejsza, o, takie coś. I tak to tu wygląda. No powiem wam szczerze, nudno tu jest. Jeśli chcecie przyjechać, to olejcie tego Kiszyniowa, Kiszyniów olejcie i zwiedzajcie Tyraspol i Bendery i właśnie Związek Radziecki zwiedzajcie, <laughs> bo jest ciekawie, jest więcej do roboty, jest luźny klimat, a tutaj to tak naprawdę, no mówię, nic do roboty nie ma ciekawego, nie? Chyba że jesteś takim typem osób, których ja nie lubię, czyli wiecie, siedzenie ciągle w restauracjach, jakichś innych rzeczach, no to siedźcie, ale to nic ciekawego nie zwiedzicie, nie? Bo tutaj nic po prostu nie ma. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Nudno, no i tyle. Dziadek w masce idzie, folia z siebą. <laughs> Oczywiście możecie też zobaczyć naszą polskie akcenty tutaj, tylko że zobaczcie, widzieliście kiedyś taki w kolorze denaturatu? Bo ja nie. No i też są, wiecie, inne też rzeczy, ale na przykład
No ten też jest fajny. Patrz, ten jest fioletowy.
no tego to może i ten, ale też te są, nie? Kubusie. Także spoko w sumie.
Jest Prime.
I w Tyraspolu tak samo były tymbarki i te inne nasze. Patrzcie, jedyna rzecz, co mi się podoba w tym mieście i tak dalej, to są kamieniczki, są takie fajne w takim starym stylu i to tyle. <laughs> To tyle w tym mieście, bo tu nic ciekawego nie ma, nie?
A, super.
Nawet szkoda nam czasu iść gdziekolwiek indziej, bo no, po prostu. No. Duże jednak, jak się idzie, kurwa, tak zajebane.
Patrzcie. Tam ściągnie w górę. Strasznie. Wszystko takie jest bardzo długie to miasto.
Uważaj, bo tam przez jezdnię idziemy, kurwa. Weź ten telefon chowaj. To jest taka...
Nie.
No, zaraz cię pały dupną i będzie jeszcze...
Naszą atrakcją jest chodzenie do Kauflandu.
Widzicie, czasem są takie kraje, które naprawdę warto odwiedzić lub miejsca w danych krajach. Chociaż ja traktuję właśnie Naddniestrze jako osobny kraj, więc są kraje, które warto odwiedzić, czyli właśnie Naddniestrze, tutaj. I miasta i kraje, których nie za bardzo warto odwiedzić. I właśnie stwierdzam, po nawet chodzeniu tutaj mniej więcej, wiecie, i pojeździe przez centrum autobusem wcześniej, stwierdzam, że nie warto tutaj przyjeżdżać. Nie warto zatrzymywać się, bo tu nie ma nic ciekawego. Wiecie, jest jakieś tam może dwa, trzy takie jakieś trzy zabytki czy coś, ale no nie dość, że nie mamy czasu, nie mamy pieniędzy, nie zamierzamy pieniędzy wydawać aż tyle na to. Po prostu jest nuda. Mówię, fajniej było już w tym Tyraspolu i w Benderach nawet było fajniej niż tutaj. Wiecie, to jest taki historyczny, fajny klimat ZSRR-owy, a tutaj co? Tutaj gówno jest, co tak naprawdę. No. Także nie polecamy z całego serca, już nigdy tu nie przyjedziemy, ale do Naddniestrza kiedyś się jeszcze wybierzemy, bo naprawdę bardzo fajnie. I ludzie są milsi niż tutaj.
Buongiorno, buenos dias.
Patrzcie, jesteśmy na Bora Bora, zobaczcie, Bora Bora. Tylko że w Kiszyniowie, zobaczcie, no taki spustoszenie po Związku Radzieckim trochę jednak widać i pijemy sobie tutaj browara Heisenberga, dobry, polecam, taki delikatny,
Nie polecam, bo smakuje jak ten.
jak wapno.
No jak wapno.
Mimo że ma 5% Heisenberg i jest dobry, 5,2 ma, 7 ma inny.
6 twój ma.
No i zobaczcie, dzisiaj są trzy zabytki, trzy atrakcje widzicie. Tutaj jakiś kościół, bo nie monastyr, bo katolicki, a nie prawosławny. Łuk triumfalny, wielki. I tutaj macie taki plac, co liżą dupkę Unii Europejskiej, bo oni nie są. Chcą wejść, ale nie są. Mam nadzieję, że nie wejdą, a jeśli do tego 2030 będą, to mam nadzieję, że my już nie będziemy. Sorry za poglądy. No i tutaj jest taki, widzicie, plac duży, to pewnie są defilady wojskowe zresztą pewnie, no bo wiadomo, to stolica. Byliśmy patrzeć magnesy tam w kiosku takiej babki.
Tam było gdzieś, kuźwa, ile? 60, 60, 70 lej. To ile to jest? Około...
18, 15.
Nie, no mniej, mniej. No z 15 zł za magnes, chyba ją popierdoliło lekko, nie? To tam mówię, nie, nie, nie. I poszliśmy. Bo to jest no powalone, żeby w takim kraju płacić tyle pieniędzy za magnes i to jeszcze nie na lotnisku. To nie wiem, czy na lotnisku nie będzie w takiej samej cenie, to ja już wolę na lotnisku, a tam były brzydkie te magnesy. Także no, lecimy coś jeszcze zjeść, bo zaraz mamy autobus na lotnisko. Także widzicie, nie zawiodłem was, pokazałem wam super zabytki. <laughs> Ale nie, serio, tutaj nie ma nic do roboty, nie? Są ładne budowle, są architektury ładne, ale poza tym to naprawdę nic nie ma do roboty. O, chiński ten, chińska furka z tymi jedzie, tymi, wiecie, co były tam w Szanghaju. Swoją drogą zapraszam do innych filmów, oglądajcie. No.